Cześć, nazywam się Michał Plantos i jestem właścicielem firmy AirAddiction. Zajmujemy się pompami ciepła, klimatyzacją i wentylacją na terenie Dolnego Śląska. Znajdujemy się w Jedlinie Zdrój, przy domu e, wykonanym z konstrukcji szkieletowej, w którym mieliśmy przyjemność instalować jedyne źródło ogrzewania, którym są pompy ciepła powietrze-powietrze oraz systemy rekuperacji komfovent. Dom składa się dwu, z dwóch części. Pierwsza z nich jest to część mieszkalna o powierzchni stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Za ogrzewanie części mieszkalnej są odpowiedzialne dwa klimatyzatory kanałowe Fujitsu. Każdy z nich pracuje na czynniku R trzydzieści dwa i jest wyposażony w sprężarkę inwerterową. Oba klimatyzatory mają moc grzewczą trzy i pół kilowata. Każdy z nich jest zainstalowany dla każdego piętra osobno. Część mieszkalna jest wyposażona w system rekuperacji komfovent. To samo się dotyczy części rekreacyjnej o powierzchni sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Również jest wyposażona w system rekuperacji komfovent, z tym, że ona jest ogrzewana dwoma klimatyzatorami Fuji Electric w wykonaniu ściennym. Klienci często pytają nas o głośność naszych agregatów. Z doświadczenia wiemy, że nie jest to problem w nowych budynkach, a głośność jest daleka od nawet wyśrubowanych norm nocnych. W tym przypadku w agregacie Fuji Electric na średnim obciążeniu głośność wynosi czterdzieści jeden decybeli. Zarówno sterownik od klimatyzatora, jak i od rekuperatora są dotykowe i ciekłokrystaliczne. Klimatyzacja służy przede wszystkim do utrzymania temperatury komfortu, może pracować zarówno w trybie grzania, jak i chłodzenia. Natomiast rekuperacja może nam utrzymywać odpowiednią temperaturę, ale również wilgotność, właśnie przez zastosowanie wymiennika obrotowego. Zarówno instalacja klimatyzacji, jak i instalacja powietrznej pompy ciepła, pompy ciepła powietrze-powietrze, wymaga oprócz poprawnej instalacji późniejszej regulacji, tak aby wydatki powietrza na każdym z punktów wentylacyjnych były zbliżone, jak najbardziej zbliżone do wartości projektowej. Do regulowania wydatku kolejnych punktów wentylacyjnych używa się anemometru ze specjalnym zestawem rękawów. Jak widać, w tym punkcie wentylacyjnym nasz wydatek powietrza wynosi osiemdziesiąt pięć metrów sześciennych na godzinę. Oprócz regulacji wydatku powietrza na każdym z punktów, warto również sprawdzić temperaturę nawiewu. W tym celu używamy kamery termowizyjnej.
Bardzo Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Proszę, pamiętajcie, że każdą instalację należy zmierzyć i wyregulować. Zachęcam też do skorzystania z naszej oferty w zakresie instalacji pomp ciepła, rekuperacji, klimatyzacji, ogrzewania podłogowego oraz instalacji wodno-kanalizacyjnych. Działamy w promieniu do stu pięćdziesięciu kilometrów od Wrocławia. Do usłyszenia!